Jedna z y, takich y, charakterologicznych y, rzeczy, które chciałbym wymienić tutaj i, i, i z tego się bardzo cieszymy, to jest tak, że, że to jest zawodnik, który ma niezwykle wysoką etykę pracy. On y, y, zarówno każdy trening, jak i każdy mecz traktuje na bardzo wysokim poziomie i wiedząc, że przed nami jest sezon, w którym chcielibyśmy znów y, y, pokazać jakby naszą siłę i w Lidze Polskiej, zarówno jak i w europejskich pucharach, no to jest też część bardzo istotna. Zawodnik ma właśnie pokryte wszystkie części grania, jeśli mówimy o atak, czyli i z dystansu, i półdystans, i bardzo dobrze wykorzystuje też penetrację, szczególnie, że zawodnik jest leworęczny i, i to też jest być może taka opcja, która nam doda troszkę więcej tej możliwości, w, szczególnie w ataku, bo, bo leworęczni grają zdecydowanie w inny sposób. I ta pierwsza część, powiedzmy, budowania tego, tego trzonu składu jest zamknięta. Zobaczymy, jak nam się potoczą później jakby przygotowywania i wszystkie inne rzeczy związane z, z występami. No i, i wtedy, wtedy będziemy, będzie dla nas bardzo jasne, co, co jakby, jak to wszystko funkcjonuje. Także